A ja mam przed sobą książkę Skutecznie wyleczyć choroby układu krążenia, naszą ostatnią książkę. Otwieram ją na stronie sto sześćdziesiątej ósmej. Czy badanie frakcji cholesterolu ma sens? Mm, omówmy wskaźniki ryzyka zachorowalności na choroby układu krążenia. Tu ważne są proporcje. Nieco wcześniej przedstawiliśmy właściwe proporcje poszczególnych frakcji cholesterolu i szczegóły piszemy, podajemy wyniki, wskaźniki, tak żebyście Państwo wiedzieli, jeżeli już robicie badanie cholesterolu, to żebyście umieli dobrze, sensownie, merytorycznie rozmawiać z lekarzem i żebyście wspólnie z lekarzem doszli do wniosku, czy faktycznie trzeba Was leczyć, czy wszystko jest w porządku, a może wystarczy tylko zmienić dietę, o czym bardzo często mówimy. Ale ta książka jest także wskazówką dla Was, żebyście, nawet jeżeli jesteście zdrowi, a decydujecie się na wizytę u lekarza, żebyście umieli lepiej z tym lekarzem rozmawiać. Także polecam.